Dzień dobry, dzień dobry, wiewiórki i bobry. Jak być może wiecie, mamy małą aferę w Kamboraju, która wybuchła między Adamem a Gabciem. Jak zwykle jest sporo niedomówień i znaków zapytania. Obie strony mają własne wersje wydarzeń, a materiał pojawia się i znika. Na pewno niektórym jest ciężko ogarnąć, co się właściwie wydarzyło, dlatego teraz postaram się krótko nakreślić całą sytuację i to, co zaszło między obiema stronami. Tak więc szambo wybiło w poniedziałek późnym popołudniem i niebieską rurą popłynęło do przydrożnego rowu i tym właśnie rowem rozlało się w wielu kierunkach.
Lubię Marcina. Polecił mnie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale jakiś taki gnój się zrobił przez tego ostatniego live'a, gdzie jakaś Grażynka napisała, że niech się Adam odpierdoli od twojego kanału. Właśnie z nim rozmawiałem na ten temat. Niech on się zajmie sobą. Ale czym się zajmie sobą? Bo wiecie, co Marcina zabolało? Bo jak było o... Ktoś się mnie zapytał, czy po, pomogłeś Marcinowi z podagrą, a ja mówię, tak, mówiłem o braciach Rodzeń, a ktoś napisał, ale to jest keto, on nie może Kambodży bić. A ja mówię, to niech pije sobie tę taką, no, alkohol z, alkohol z herbatą czy coś. A ktoś mu napisał, Machaj mówił, żebyś pisał alkohol z herbatą, a nie Kambodżę. Jego to ubodło, bo widocznie za dużo Kambodii, no. Chcesz, mówię do Marcina, chcesz sobie fajnie żyć, to nie chlej piwska, robisz te dla Sicis te napoje, zrób sobie wódeczkę pięcioprocentową, nawet z, z tą, z herbatą. Ja wiem, że no, człowiek nie chce sobie odejmować pewnych rzeczy i, i jakoś się tu żyje. Zrób sobie, mówię, wywarek z herbatki albo z tego, z marakui, to jest kwaśne, dobre, z witaminą C i, i ten. W ten sposób. Nie? Dzisiaj z Marcinem rozmawiałem, mówię, nie bierz tych tabletek, mówię, Marcin, nic ci to nie da. Albo bierz przez tydzień, jak ci nic nie da, to uwierz, że ci już do dalej nic nie da. Nie?
Jakiś czas po tym live'ie następuje rozmowa telefoniczna Adama z Marcinem, gdzie Marcin pyta, dlaczego Adam tak często porusza jego temat na swoich live'ach. I to odbywało się jeszcze prywatnie między nimi, natomiast na ostatnim niedzielnym live'ie Marcina ktoś o to pyta i Marcin odpowiada. Natomiast nie mogę znaleźć dokładnie tego momentu, jeżeli ktoś wie, to niech podrzuci gdzieś tam w komentarzu.
Wiecie, no żeby utrzymać dobrą sytuację. Ale oglądam live teraz i jakaś Grażynka coś pisze, a Marcin mówi, tak, przeprowadziłem z nim o tym rozmowę.
Dodam tylko, że Adama live nie zachował się w całości, część można znaleźć w sieci. Natomiast kolejnego dnia, czyli we wtorek rano, Marcin na skutek wielu pytań w związku ze słowami Adama Robi szybkiego live'a, w którym odnosi się do kilku kwestii, które poruszył Adam.
Wojownik Jerzy przecież mówił, że rozmawialiście i, i się rozłączyłeś, bo powiedziałeś, że wchodzi do sklepu. Tak, ta rozmowa odbyła się kilka dni temu. Faktycznie wchodziłem do hurtowni. Adam zadzwonił do mnie, nie pamiętam z czym. Ja zapytałem się go, dlaczego Adam na live'ach przez większość czasu poruszasz mój temat? Czy nie masz nic ciekawszego do pokazywania i nie masz ciekawszych tematów niż poruszanie moich spraw? O to się go zapytałem. Adama przytkało troszkę i powiedziałem, że przepraszam cię, ale wchodzę w tym momencie do hurtowni. Powiedział ok i rozłączyliśmy się. Od tamtej pory nie miałem kontaktu z Adamem.
No spierdalaj, chuju, żeś gówno przeprowadził rozmowę, bo jak chciałem z tobą pogadać, to mówisz, wchodzę do sklepu, cześć narka. Ja mówię, ale o chuj ci chodzi. Wchodzę do sklepu narka, mam to nagrane. Coś tam gadam, a mówi, a tak w ogóle to czemu się zajmujesz moim kanałem? Może byś się sobą zajął. O, taka była gadka. Ja mówię, ale co chcesz konkretnie? No na razie wchodzę do sklepu narka. No to kurwa, rozmowę przeprowadziłeś, po chuj tym Grażynką swoim kurwa pierdolisz, nie?
No więc po pierwsze, Adam podobnież powiedział, że kupił mi laptop. Jest to wierutne kłamstwo. Laptop został kupiony od naszego wspólnego znajomego w Phnom Penh. Faktycznie w tamtym momencie nie miałem wystarczającej gotówki na jego zakup, dlatego też Adam zaproponował, że, zostan- że te pieniądze zostaną mi pożyczone, ale z tego co pamiętam, na dziewięćdziesiąt procent on też nie miał tych pieniędzy, więc trzecia osoba pożyczyła te pieniądze z umową, że zostaną w trzech transzach w ciągu trzech miesięcy te pieniądze spłacone i tak też się stało, zostały spłacone z moich pieniędzy, które zarobiłem. Także laptop został kupiony za moje pieniądze i jest to mój laptop kupiony za moje.
Adam w tym wypadku również skomentował to swoimi słowami, natomiast jego wersja niestety nie została zapisana, tak więc sprawa za czyje
Za moje.
I za moje.
Za moje.
I za moje.
Mój laptop.
I za moje.
Za moje.
Za moje.
Mój laptop.
pozostaje otwarta. Ostatnią rzeczą, do której odnosi się Marcin w swoim live'ie, jest brak pomocy w poszukiwaniu domu w Siem Reap.
Druga sprawa. Podobnież Adam płakał, że ja mu nie chcę pomóc w szukaniu domu w Siem Reap.
Być może coś przeoczyłem, natomiast ja osobiście nie zauważyłem w live'ie Adama momentu, w którym on mówi, że Marcin nie chce mu pomóc w znalezieniu domu w Siem Reap. Przy okazji warto zauważyć, że Marcin tak naprawdę nie widział live'a Adama, a odnosi się tylko na podstawie komentarzy, które pisali mu widzowie pod filmem. No chyba nie tak powinno się to załatwiać.
No wierutna bzdura. Po pierwsze, kiedy był tutaj za pierwszym razem, zaoferowałem mu nocleg u siebie tyle, ile będzie potrzebował spać dni, tyle, ile nocy będzie potrzebował na znalezienie domu. Nie było żadnego ograniczenia. Za free oczywiście, bez żadnych pieniędzy. <clears throat> Ci, którzy oglądają kanał, wiedzą mój, że wcześniej jeździłem i oglądałem różnego rodzaju miejsca zgodnie z wytycznymi Adama, ówczesnymi, ówczesnymi, bo teraz mu się zmieniły wytyczne.
I nakręciłem nawet na tym odcinku, można to zobaczyć, że szukam domów dla Adama. Kiedy Adam przyjechał, również z nim jeździłem oglądać domy. Dom jeden, bo ten tylko jeden obejrzał Adam. Po czym zdecydował się, że jednak wraca do Sihanoukville i nie będzie się przeprowadzał do Siem Reap. Wyjeżdżając, jak być może niektórzy Państwo pamiętają, okradł mnie po prostu. Tonący brzytwy się chwyta. Ja mogę, mam świadomość tego, że Adam jest w nieciekawej sytuacji. Na pewno nie jest mu przyjemnie siedzieć zaraz przy orkiestrze na tonącym Titaniku jego kanału na YouTubie.
Nie? Przyjeżdżam sobie do Siem Reap, a Marcin mi mówi, nie możesz nagrywać mojego sąsiada i młodych. No, bo oni sobie nie życzą, dlatego ich nigdy nie nagrałem. Ja myślę, że Maciej z Wyluzuj w Azji zmieni zdanie teraz, bo jest już na YouTubie. A oni mówią, wiesz, no bo my nie chcemy być na YouTubach, nie możesz nagrywać. No, rozumiem. Nie, to nie wina Marcina, to oni się nie zgodzili. Ale gdybym ja był Marcinem, to bym powiedział, słuchajcie, przyjeżdża mój przyjaciel. Co wam zależy, jak się u mnie nagrywacie, bardzo was proszę. Weźcie tam u niego wystąpcie, co wam zależy, nie? Ja bym tak powiedział. Jeżeli ja bym, Marcin by do mnie przyjechał i Sreja by powiedziała, że się nie nagrywa na ich kanałach, to ja bym powiedział, ale bardzo mi zależy, nagraj się u Marcina, bardzo się proszę. Chuja by im to zależało, bo jak się nagrywają u Marcina, to by mogli się nagrać u mnie. A on do mnie mówi, młodych i mojego sąsiada nie masz prawa nagrywać, nie? No dobra, no to nie nagrywałem. Pamiętacie, jak byłem u Marcina, nie nagrałem, a spotkałem, tak? Faktycznie oni mówili, masz nas nie nagrywać. Ale to tak ostro. Nie wiem, czy była rozmowa przeprowadzona, bo mówili, masz nas nie nagrywać. To ja na miejscu Marcina bym ich poprosił i powiedział, słuchajcie, kurwa, bardzo mi zależy. To jest mój przyjaciel. Co wam zależy? A jakby się nie zgodzili, to bym mi powiedział, słuchaj, mówiłem im wszystkie argumenty świata, ale tego, a nie, <laughs> a nie możesz ich nagrywać, nie nagrywaj ich. Nie możesz, tylko ja mogę. No, no to chuj, no. Jak przyjechałem do Siem Reap, dostałem kopa w ryj. Młodzi się nie chcieli, wszy-, nikt się nie chciał ze mną nagrywać. Marcin mógł, tylko powiedzieli, że oni się u mnie nie nagrywają. To ja nie wiem, co to było za akcja, że ja przyjeżdżam do Siem Reap i mówią tak, Adam, młodzi się z tobą nie chcą nagrywać. Sąsiedzi też się nie chcą z tobą nagrywać, nie? Aha, no mówię, no dobra, no, no dobra, no to, dlatego wtedy się nawet nie przeprowadziłem, bo to takie głupie by było, tak? Gdzieś myślałem, że przyjadę, że będzie jakiś piknik dla mnie i tak dalej, a tu, a tu no, no dostałem darmowe mieszkanie, no ale no, no, ja sobie mogę mieszkanie wynająć z basenem i tak dalej, nie? Teraz się pytam Marcina, masz jakieś tam domy, coś tego, wiesz? Nie wiem. No ale kurwa, na kanale jest pięćdziesiąt. No.
Ja na początku myślałem, że stworzymy ekipę, że będzie fajnie, że się nagrywamy, jeździmy, tego. Wiem, że na pewno tego nie będzie. Nie będzie tego, nie? To nie z mojej winy, bo ja bym chciał, ja nawet mówiłem, chodźcie, duży dom, jest za tysiąc dwieście dolków, weźmy.
Marcin Gonda.
Weźmy po trzy...
dwadzieścia złotych.
Dzięki, Marcin.
Na rozkręcenie języka.
Weźmy po trzysta dolków. To, nie, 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 to nie pójdzie tam. Nie? Przez trzysta dolków to jest nic. Weźmy po trzysta dolków dom, nie? I, i, i rozkręćmy coś, kurde, nie? Każdy ma swój dom, a ten za trzysta dolków to by był taki, że dochodzimy, coś wynajmujemy, coś zarabiamy. Nie, nie, nie. Z tego, co słyszałem na ostatnich live'ach i obejrzałem sobie teraz, to nie będziemy się wspólnie nagrywać, nie? Bo każdy idzie swoją, swoją drogą, nie? Ja niczego nie chciałem, ja chciałem inaczej, ja chciałem stworzyć ekipę. Nie wiem, może drugi kanał, trzeci kanał wspólny i tak dalej, róbmy coś, nie? Ale tego nie będzie, na pewno, nie? No z drugiej strony też na pewno słyszałem, że nie będzie, żebym mieszkał obok i tak dalej, że to nie jest jakby mile widziane, no bo to słyszeliśmy na, na live'ie.
I to moim zdaniem najważniejsze sprawy z live'a, który się zachował. Było tam jeszcze kilka pobocznych wątków typu Misza, Cash, Globe Story, ale to już odgrzewane kotlety. Czy jestem zaskoczony sytuacją, która tam się wydarzyła? Nie, absolutnie nie jestem. To była tylko kwestia czasu. Jest tam po prostu za duże zagęszczenie youtuberów, którzy starają się przeżyć, robiąc ten sam content na swoich kanałach. A taka persona jak Adam ze swoim delikatnie mówiąc grubiańskim, ale przynajmniej prawdziwym zachowaniem jest tam zdecydowanie niemile widziana, ponieważ mogłaby zaburzyć ten przaśny family content oraz pokazać sytuacje, które kolidowałyby z narracją, którą Marcin karmi swoich widzów. A wyluzuj w Azji, widząc zachowanie doświadczonego sąsiada, bierze z niego przykład. A wy co myślicie na ten temat? Zachęcam do komentowania.
ជីនេះសំណាងហើយណាព្រោះរូបថ្លៃបងបានរូបស្រីធ្វើជាសង្សារព្រោះអូនចាំមែនតែអូនសន្យាធ្វើខ្លួនឲ្យគ្នា។